Idą sobie polną drogą tacy, którzy dużo mogą. Trąbka im do marszu gra.
Piękna koszulka bawełniana, legionowska dycha.
Dyrektory i prezesy łasę podniosą.
To dla ciebie. Chciałem podziękować swoim rodzicom.
Dosłownie metr ode mnie. No to leć na ty, jak nie nadążysz. Bo się dziura zrobi. Nagrywamy, nagrywamy. Uwaga, gotowi?
Tak!
Takie jajca, no zimnej wody nie ma, ciepłą nalali.
Tak?
No, jest taka chłodna, nie?
Niam, niam, to sałateczka taka ładna, zielona, proszę. Pomidorki. Pomidorki, kurczaczek, proszę, niam, niam.
Będziemy dużo trenować i, ten, i dużo odpoczywać, bo taki jest cel wyjazdu. I zobaczymy, jak to zniesiemy. Nawet potraktować to na zasadzie testowania swojego ciała. Ile mogę wytrzymać.
Okej, a tu jest las, w którym się trzeba gubić. Na razie lecą wszyscy za mną.
Na skubanie, ale idą.
No. Super.
Ja nie chcę. Biegać, biegać, nie gapić się!
Ja już ją usłyszałem za ten, za piętnaście siódma, jak ten schodziła z łóżka.
Dobra, kto jest najcięższy? No. Znaczy, ty ratownik jest. A umiesz pod lodem pływać? Niech stopa was ciągnie w przód. Troszkę bardziej w przód. Pyk, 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 pyk.
Wyżej ręce, bo koszulka się za mało podnosi. Wyżej, wyżej.
Odpoczywacie minutę i znowu dwa koła.
Ale tak na full? To ma jakąś nazwę?
Stres trening.
Niespodzianka.
Następna osoba, kto? Hop. Możecie się wyprzedzać. Nie biegajcie razem. Jak się wyprzedzacie, to tak jak na triatlonie. Nie wolno się nie wolno się podpinać. Hop.
Chodź tu.
Minimum to jest sześć, maksimum to jest dwadzieścia. Gdzie? W lesie. Jak? W zależności od samopoczucia. Czyli jedni w lewo, drudzy w prawo. Do wyboru, do koloru. Wreszcie macie szansę coś zrobić samemu.
Pokazać własną inicjatywę.
Tak.
Zgubić się w lesie.
Nie.
A ja się czuję zagubiony, to jak mam biegać?
Już dwanaście i cztery dziesiąte, a do domu jeszcze kawałek.
Tak, nie ma spalania.
Mówi tak. A główny trening jest na tej górce.
Śnieg.
My to z trenerami przygotujemy, e, przygotujemy tą górkę do waszego treningu, to nam zajmie piętnaście minut. Trzy serie po trzy razy sto, dwieście, trzysta, bieg pod górę, ale bieg pod górę macie tylko wbiec, tylko wbiec na tą górę, żadnych napięć. Te napięcia my wam sztucznie wywołamy, czyli jeszcze raz sto, dwieście, trzysta, czyli sto, wracam, dwieście, wracam, trzysta, wracam.
To należy jeść, tak. To jest odpowiednia ilość dla Mastersa.
To czy to?
To zielone. A, a to, to takie...
To trzeba przytrzymać dłużej, będzie też zielone.
Ale zaraz, zaraz, bo ja tam czytałem, Mastersi nie czują bólu. Kolano na zewnątrz też.
Zmiana?
Zmiana oczywiście, że zmiana.
Telewizja Forest News.
Trwam.
<laughs> Trwam. Widzę, że trwacie świetnie.
Tak jest.
Tutaj chciałam zapytać, jak przygotowania, jak forma zawodników.
Są bardzo ciency i nie widzę, nie widzę żadnych perspektyw tej grupy.
Proszę nie Pablo.
Żadnych.
Nie ma, nie ma żadnej gadki.
Nie ma, nie ma żadnej perspektywy ta grupa i wydaje mi się, że jutro, jutro jest ostatni dzień, kiedy z nimi przebywamy. Po prostu nie ma sensu, żeby więcej tutaj byli.
Aha, czyli...
A to nie dlatego, że turnus się kończy?
Następ... Cicho. To jest...
Nie złapałaś.
Proszę powiedzieć jeszcze kilka słów o tym, co to za grupa, co to za ludzie w ogóle.
Popierdółek i dziadów.
Całkiem nieźle sobie radzą jak na takie popierdółki. Proszę.
Tak, tak. To są ci lepsi z popierdółek.
Na pytanie, dlaczego przenosi pan w tylnych kieszeniach dwie buteleczki małe alkoholu? Proszę się odwrócić do kamery tutaj. Tu, tu jest kamera, proszę pokazać. Proszę pokazać.
Ja tylko noszę, to, to wszystko jest dla e, potrzebujących. Musimy utrzymywać stałą ilość alkoholu we krwi, ponieważ ta grupa tego wymaga. Niestety ja pełnię rolę wielbłąda.
Taka grupa krwi.
Oczywiście sam korzystam z tego, ale rzadko, bo tak prawdę mówiąc...
taki, taki Swego rodzaju dromader.
Jestem pewien, to jest grupa anonimowo, anonimowych biegaczy i w ten sposób wychodzimy pomału z nałogów.
Chciałam zadać kilka pytań, jestem z telewizji Forest, Forest News. Chciałam zapytać, jak tutaj na obozie z alkoholem, ponieważ nam doszło że nie ma żadnej gadki i żadnego alkoholu.
Kiepsko, nie ma.
No nie ma, dlatego że ja w ogóle nie wiem, co to jest alkohol na, na zgrupowaniu sportowym. Mała gwiazdka, można pić tylko z trenerem.
Janusz, czy mastersi są normalni?
Pewnie nie.
Renia, jak spędzasz dzisiejszy dzień?
Bardzo intensywnie, bardzo ciekawie, a przede wszystkim dlatego, że z wami mastersami walczę o formę.
Sławku, jak oceniasz pobyt w Spale?
Bardzo mi się podobało. Wykorzystałem spanie do maksa. Spałem trzy razy dziennie w Spale. Poza tym było super.
Ola, jesteś zadowolona z pobytu w Spale?
Tak, z mastersami jak zawsze wyjazd musi być udany.
Jedną rzecz na koniec powiedzieć o tak zwanej ścianie. Ja jestem przeciwnikiem mówienia, że jest jakaś ściana. Nie ma żadnej ściany w maratonie. Nie ma żadnej ściany. Jest tylko i wyłącznie źle dopracowana taktyka. Źle dopracowana taktyka. Tyle. Żaden zawodnik, e, który trenuje maraton, to nie ma ściany.
Mamy miednicę do góry. Raz jedna, raz druga noga. Hop, hop.
Tak zwany zając, przypadkowy czy wynajęty, to jest między siedem a piętnaście procent mniej energii, jak się leci za kimś, szczególnie jak wieje. Tylko trzeba się nauczyć tak biegać, to jest trudno, nie? Siąść komuś na ogon i lecieć za nim.
Trening taki y, takiego zawodowca, takiej osoby jak, y, jak ja, y, wygląda w ten sposób, że większość czasu tak naprawdę spędza się gdzieś tam na zgrupowaniach, na obozach. Naprawdę mało czasu przebywam w domu. Tylko praktycznie czasami wygląda to w ten sposób, że przyjeżdżam, przepakowuję torbę, robię pranie i wyjeżdżam na kolejne zgrupowanie.
Także zapraszamy do nas do Krakowa, jeśli macie ochotę z nami współpracować na każdym poziomie zaawansowania. Jesteśmy otwarci, chcemy tworzyć coś nowego w, w, przy Akademii Wychowania Fizycznego. Czy nam się uda? Nie wiem. Próbujemy coś robić. Jakie będą tego efekty, nikt nie wie, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze.